Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. Jak widzicie, właśnie postawiłem sobie domek dla rybaka, po to, żeby po prostu było dodatkowe zawsze jeszcze jakieś jedzenie robione. I dlatego też, że mam osobę, która tam ma trzeci poziom tego przetrwania, więc ją tam władujemy do pracy, a my się teraz zajmiemy tutaj przekonywaniem Edyty, żeby została naszą żoną, tylko że nie pamiętam, gdzie ona pracuje, więc musimy to sprawdzić. I przy okazji zaraz kogoś wrzucę tam do pracy jako ten rybak. Gdzieś tu widziałem taką osobę z trzecim poziomem, co akurat nic nie robiła. O, Samboja jest. Chata rybacka, jedna osoba tylko. Chociaż chwilę, ona ma rolnictwo jeszcze, to zobaczyć, czy ktoś inny by nie pasował tam. Zadar to nie. To on do kowalem mógłby zostać. Ta Samboja jest cały czas. Roderyk. On to do zwierząt będzie. O, młody się urodził jakiś z czwartym poziomem od razu. O, i tu też. Może rodzice to rolnicy. Zobaczmy wyżej. Ale nie, chyba tylko tamta osoba ma ten trzeci poziom. Dobra. No to do pracy jako profesjonalny rybak. Czy tam rybaczka. Nie wiem, czy to tak się odmienia. Usługi tutaj. O, stragan z surowcami. Skończyły się surowce. Stragan tutaj jeden mam nieustawiony na razie. Wróćmy do tego. To będzie łowiectwo. Ok, chata rybacka. I czy wszystkie ryby można łowić? Aha, to nie ma znaczenia. Rybie mięso, okoń, płoć, szczupak. Aha. Włócznia rybacka jest potrzebna. Zaraz zrobię kilka i je wrzucę po prostu. Bo w sumie tak naprawdę to nawet nie wiem, co one wymagają. Zobaczmy. Mistrz zniszczenia. Nie, nie, nie. Czy ja mogę to w ręce zrobić? To pierwsza rzecz. Nie, nie mogę, dobra. Tu pewnie gdzieś tu będzie. Tutaj będzie. Zobaczmy. Włócznia rybaczka, kamień, kłoda, lniana... O, lniana nić. No nie powiem, bardzo duże ma wymagania przez tą lnianą nić. Lniana nić mam tylko raz. No to nie wiem, na jak długo mu to wystarczy. A wrzucę patyki, bo tutaj się skończyły. No dobra. Trzeba będzie coś pomyśleć, widzę, bo jednak te ryby to tanie nie będą.
A chyba tam można też sieci rybackie stawiać. Mi się wydaje, że kiedyś było coś takiego, pułapki i na ryby były? Tak. Wow, <laughs> na nić 12. Znaczy no, jakby nie patrzeć, to siatka na ryby, nie? To z czegoś <laughs> musi być zrobiona, ale masakra, 12 tych, sporo. Dobra, poszło włócznia rybaczka, będzie ją miał w razie czego, a my zobaczmy, gdzie poszła Edyta i co ona robi w ogóle. Ona jest kucharzem, o, czyli jest gdzieś tu. A, to, no tak, faktycznie przemówiłem, że żona kucharz będzie. Idzie pozawracać gitarę.
How can I help you?
Edyta. Gdzie znajdę pogawędka i co to? Co ci chodzi? Jak ci mija dzień? Spoko, nadejście zimy. No, wiesz co ci powiem, że jest wiosna, ale spoko. Tutaj możemy... Mam... Wydaje się bardzo interesujące, mogę cię o coś zapytać. My tu nie widzimy w sumie, co ona lubi, a co nie. Masz jakieś rodzeństwo? Dziecko mam lęk wysokości. Pośmiejemy się z kurczaków. Krowy są najbardziej użyteczne moim zdaniem. Zapewniają zarówno mięso, jak i mleko. Stosunkowo łatwo nimi zarządzać. Są wytrzymałe. I to mogę... Jak ci się podoba w dolinie? Jest bardzo przyzwoicie. Ziemia urodzajna, lasy pełne zwierzyny. Król jest, a zresztą co mnie to obchodzi? Królowie przychodzą i odchodzą. Bardziej interesuje mnie rola niż polityka. Ile razy ja mogę z nią zagadać? Aha. Czyli 2 razy można z nią dziennie porozmawiać i dopiero wtedy chyba możemy coś... Mam coś dla ciebie. Jak mógłbym wiedzieć, co ona lubi? Kucharz, status. Aha, to jest tylko to jako nasz pracownik.
Hail, friend.
Czyli ona można powiedzieć... Ona można powiedzieć, że z tego, co z nią porozmawialiśmy, jeżeli to trzeba, że tak powiem, wydedukować, to jest osobą taką raczej pragmatyczną, bo tam mówi, że no, lubi krowy, czyli takie najbardziej przydatne zwierzęta. Też nie obchodzi ją król, tylko tak naprawdę praca. Ej, może tam chatę pszczelarza postawię? Tam z tyłu w sensie. To jedziemy zobaczyć w sumie jakiś prezent dla niej. To zobaczę, czy któryś z nich ma taki podpis typu, że dla osoby, która jest tam, wiecie, taka właśnie pragmatyczna czy coś.
Dobra, zobaczmy. Gostowia. Przyjadę chyba przez Borowo i zobaczę, czy nie ma tam jakichś interesujących ludzi. Jak będą, to po prostu ich <laughs> zaciągnę. Znaczy zaproszę ich do wioski i przy okazji tam jak będziemy, to zrobimy jakiś domek. Myślałem w sumie, że taki odcinek tutaj z tymi podchodami, podrywami będzie trochę dłuższy. A to wychodzi na to, że mogę 2 razy dziennie pogadać, tak? I prezent jakiś dać. Ale z tym prezentem to obstawiam, że to raz na sezon będzie? Bo coś tam było, żeby dawać... Osiągnięcie widziałem na Steamie, żeby dawać żonie cały czas prezenty, więc raczej nie sądzę, że to chodzi o codziennie. Dobra, zobaczmy przy okazji, kto tu siedzi. O, właśnie to jest dziwne, czemu mi znikło. Pojawiło się i nagle wciągło to. Dobra, zobaczmy. 2, 2, 2, 3, 2, 3, 2. Tutaj Bogna. No nic ciekawego. Dobra. Niby teoretycznie mógłbym tego gościa wziąć, ale bardziej mi teraz zależy w tym momencie na osobach, które mogą dobrze pracować przy albo kopaniu, czyli drwale, górnicy i tak dalej, bo tak jak widzieliście, no z tym drewnem ostatnio troszkę był problem, więc myślę nad zbudowaniem drewutni kolejnej, więc chciałbym tam osoby o odpowiednim już poziomie umiejętności, albo ewentualnie do produkcji. To też mi potrzebne, bo będę potrzebował tam do tej szwalni czy gdzieś ludzie, no to tam też. Czy chociażby do warsztatu, żeby robić później te jakieś gliniane kubki i tym podobne rzeczy. Dobra. Wejdę tak o. Zobaczmy. Nie. Nie. No dobra, to nawet się nie ten... Nie kupuję. Dobra, zobaczmy te prezenty, jakie tu są.
Hail, friend. Best goods in the valley.
Pokaż, co masz na sprzedaż. Tylko flet. Kto lubi się bawić, czyli teoretycznie nie. To kogoś modnego, to kogoś pracowitego i wydaje mi się, że na parstek najtaniej wychodzi w ogóle. No ale dobra, weźmy to. Zobaczymy, czy dobrze myślę, czy nie. Czy ja mam coś do sprzedania? Mam strzały, mogę mu sprzedać. O, pochodnia zaraz nam wysiądzie. Bukłak z wodą. O, wino to śliwkowe jakieś miałem przy sobie. No i dobra, i to chyba wszystko w sumie, co miałem przy sobie do sprzedaży. Mogłem wziąć coś, to bym sprzedał, ale jak widzicie, zapomniałem. Albo się też nie zastanawiałem bardziej. Dobra, zobaczmy jeszcze a propos tutaj handlu na tych moich Straganach. Też mnie trochę zastanawia, bo nie zwróciłem na to uwagi, czy te pieniądze to przychodzą do mnie tak po prostu? W sensie nagle je mam i tyle? Mikstura, o, możesz sprzedawać miksturę, ja nie wiem, czy oni się wyrobią w sumie z... Nieważne. No, na raz zaraz opierdzieli wszystkie, to może aż tak to nie. To znowu bez sensu, bo nie... Jak to sprzeda, to bez sensu, bo nic innego ciekawego nie ma tu na sprzedaż. No, oni nie są w stanie wyprodukować takiej ilości chyba. Do 16, żeby chyba było trzeba, żeby oni robili. Zaraz zobaczę tam. Dobra, niech na razie tak będzie. Z narzędziami to żelazno tutaj też przydaję. W sumie to z narzędziami chyba po prostu tu dam. A tym to ja się sam zajmę sprzedażą narzędzia. Kuszy nie, pochodni nie, nie sprzedawaj. Wiadra. Chociaż w sumie ile tych wiadr? No jakby jedno wiadro sprzedała, czy tam dwa, to chyba nic się nie stanie. No dobra, dajmy jedno. Drewniany młotek to nie, podkowy nie, kamienna siekiera to wszystko zostaje na razie. Niech oni to zużywają. Kosa, kilof żelazny. To też może pomóż trochę w sprzedaży tego. O, 40 niech będzie. Pałka nie, tutaj. Coś słabo idzie ta produkcja. Młotków żadnych nie ma żelaznych, ani nic z innych rzeczy. Już chyba zacząłem już produkcję innych przedmiotów. Prosty worek. Worki się kończą? Tutaj mamy jeszcze takiego. Jest kamienny o, łopata żelazna. O, kurczę, chyba dam to samo co tam. Wyjdzie na to. 40. Aj, aj, aj. I tu dajmy to już do końca, niech będzie. O, nawet jednego nie jest w stanie sprzedać. Dobra. Stragan z surowcami. Co tu jest nie tak? Czego brakuje? Patyki. Aha, te patyki sprzedawałeś. To nie. Te kosze wiklinowe można dać. Sztaba żelaza. O, to nie sprzedajemy tego. To będzie mi potrzebne. Czemu ja to dałem na sprzedaż? Drewniana miska. Aha, ona dużą część tych misek sprzedaje. Chyba 64 miski. No dobra. To ten kosz wiklinowy niech będzie. Tutaj surowce to chyba w ogóle nie opłaca się sprzedawać z tego co widzę. Dobra, zmieńmy na to na coś innego. Chyba też dam na chociaż żywność jakaś. Pieczone mięso.
Nie, to też szkoda sprzedawać. Jajka też nie. Czy jakieś gotowe te wyroby tutaj są u nas? Nie. Wszystko zjadają bardzo szybko. W ogóle już nie ma, widzę, żadnych tych śliwek, ani kapusty, cebuli, nic. Muszę zobaczyć. Szkoda, że nie mogę tego jakoś zablokować, bo na przykład nie chciał, bo czuję, że oni zjadają, jak na przykład nie, tamci nie są w stanie się wyrobić z zupami, to czuję, że oni wtedy zjadają po prostu te surowe rzeczy, typu powiedzmy jak na przykład buraki czy coś takiego i przez to tego nie ma później i znowu oni nie mogą zrobić i ci jeszcze bardziej te surowe zjadają. Będę musiał nad tym usiąść i pomyśleć. Dobra, to te narzędzia też tutaj w sumie na moment obecny nie mam jakiegoś pomysłu, co z tym zrobić. Żelazna kosa. Tam kosy chyba robią, więc mogę dać. Wow, kosy bardzo... A, dyplomat... Ósmy poziom ma już? Naprawdę? Wow. No niby ona tu pracuje już trochę, ale ósmy nabiła? Kurde, to powiem wam, że jestem no w szoku, że ona tak szybko to wbiła. No zaraz wyjdzie na to, że będę tak szybko sprzedawał, że zaraz nie będzie tego. Dobra, i reszta nie będzie te kilofy. Aż dziwne. Wiecie co? Aż sprawdzę. Czy ktoś ma w ogóle ósmy poziom w czymkolwiek? Kurde, tu o piąty ciężko, żeby tu ktoś miał. A ona ma ósmy. Tutaj mamy hodowcę. No dobra, to hodowca wbił ósmy. I Oswalda. Kramarz, dziewiąty. To się nie dziwię, że tych surowców brakuje, jak oni tacy są ogarnięci w sprzedawaniu. Produkcja. Kuźnia, tutaj co ile oni produkują, muszę zobaczyć. Ci tych 50 sztab są w stanie zrobić, ok. Ci tutaj robią te żelazne kilofy. 4,5 kilofa, żelazna siekiera, żelazna motyka robią, ok. Ta kuźnia co robi? Młotki, żelazne młotki, kos i kosy robią, dobra. Przy okazji robią żelazo. Ta kuźnia co robi? Ta różni... No, tak myślałem właśnie. Ta robi z patyków rzeczy, więc sobie to odpuśćcie. Kamienna siekiera. I spróbujmy tutaj załączyć coś już żelaznego, żeby robili. Jakiego przedmiotu żelaznego ja jeszcze nie robię? Chyba łopaty. Nawet nie mam wykupionej. No dobra. Dorzućmy tych kilofów trochę tutaj też, niech oni robią. Powiedzmy ze 20. Siekiery. Tam chyba mało ich robią, więc znam ich więcej.
Powiedzmy. O, i z 10%. No dobra, w sumie tak młotek niech będzie. Brak zasobów. Aha, bo oni robią to z kłody. No i dlatego im nie brakuje. No dobra, to dajmy na motykę. No i zobaczmy, ile tu wymagany jest sztab. 20 sztab jest tutaj wymagane. Na tej kuźni jest wymagane... Tu jest na plusie. No dobra. Wiemy, że 20 jest wymagane cały czas. Tu 30. Czyli w sumie są w stanie pokryć zapotrzebowanie, jeżeli pod warunkiem, że tu jeszcze czegoś nie robią. Nie, dobra, tu robią tak z kamienia rzeczy, więc okej. A, mógłbym żelazne te robić. Noże. Dobra, na razie mniejsza z tym. Widzę, że przy tym trzeba będzie, no chwilę będę musiał pomiędzy odcinkami posiedzieć i spróbować to jakoś poukładać sensownie. I z tym żarciem, czy ja mogę, muszę zobaczyć, czy gdzieś jest coś takiego, że wyłącz z dostępu dla ludzi coś jak na przykład w twierdzy, że można było zablokować określony rodzaj jedzenia, że on nie jest tak jakby dla mieszkańców. Dobra, jedziemy. No nic, no ja myślę, że tak oddamy tej naszej wybrance, powiedzmy, ten prezent, zobaczymy, jak na niego zareaguje. No i to tyle chyba będzie w tym odcinku, bo tam i tak, i tak z nią trzeba, minąłem ten, wiem, no ale mniejsza. Bo to i tak, i tak będzie trzeba z nią, widzę tutaj pomiędzy odcinkami, znaczy pomiędzy odcinkami, w trakcie odcinku będzie po prostu trzeba codziennie do niej podejść na chwilę i tam zagadać dobrze, tak żeby były te plusy. Zobaczę tylko, czy tutaj dobrze z tym prezentem pomyślałem. Ona w kuchni pracuje, więc jest blisko. Albreda będzie może zazdrosna. Romans, mam coś dla ciebie i to jest ten naparstek, zobaczmy. To na pewno będzie pomocne, dziękuję. A, czyli dobrze wybrałem.
Goodbye.
Okej, super. No nic, to ja teraz idę tam przeglądać te wszystkie tabeleczki, wskaźniki i tak dalej. Czy dobrze są poustawiane. Zobaczę, czy da radę coś z tym jedzeniem zrobić. No a to tyle w tym no, trochę krótkim odcinku, no ale nastawiałem się, że coś dłużej będzie z tym flirtem. No nic, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko!